Mają, jak to Żydzi, zawsze swój interes, swój geszeft. Żyjemy w świecie, w którym ludzie kręcą. I to jest typowo żydowskie. Perfidia na pewien sposób przynależy do Żydów jako skutek odrzucenia Jezusa Chrystusa. Muszą kombinować, cały czas przestawiać, dlatego że nie, nie służy im Pan Bóg. Mają diabła za ojca. Żydzi mają diabła za ojca. Ci, którzy ukrzyżowali Jezusa Chrystusa, ukrzyżowali Jezusa Chrystusa, jak najbardziej to, to jest, to jest no, w Ewangeliach stwierdzone, jak Pan Jezus mówi, Belzebuba macie za ojca, a oni przypisywali to, oni, czyli Żydzi, Panu Jezusowi, ale to pokrewieństwo idzie duchowo przez tych, którzy się nie odżegnują od, od niewiary żydowskiej, czyli nie uznają w Jezusie Chrystusie Mesjasza i to się ma moc szerzyć i na nas się szerzy. My, nie będąc Żydami, nabywamy, że musimy znosić, że Żydzi okazują nam na swój sposób perfidię, dlatego że się nas nie boją, bo wiedzą, że jesteśmy głupi, że kit zawsze łykniemy, że kłamstwa zawsze przyjmiemy, że nas można okraść, zbałamucić i jeszcze będziemy ich po rękach całować. Władze duchowne to robią, po nogach i mówić jaśnie Pani. Albo po... Także dzieci kochane, nie bądźcie, nie bądźcie jako Żydzi, mając Żydów wokół siebie. Niech obca wam będzie perfidia żydowska, bo ona się sieje jak, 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 nie wiem co się tak, jak chwast, jak chwast. No, umiłowanie do pieniędzy znajdują, Żydzi to mają. Do kombinowania, no ktoś może powiedzieć, no ale ksiądz nieźle kombinuje. Że normalny człowiek w takich rzeczach nie mówi. Wczoraj było spotkanie, ksiądz dzisiaj mówi. Pewnie to mówi, bo jakiś interes w tym ma. To dopiero wymyślił, nie? No to niechbym tak przyjął. No to wychodzi, może ja jestem stuprocentowy Żyd. I dlatego tak mam. Jakieś tam opowieści, że w sześćdziesiątym ósmym roku Żydzi byli stąd wygnani, to jest tylko opowieść. Nie ma żadnego potwierdzenia w faktach. To była interes. Dla Żydów było interesem wtedy się stąd ewakuować. A jak nie, no to, to wolałeś zostać tu, to zostałeś. I masz to, co masz dzisiaj.
W latach sześćdziesiątych wiele osób pochodzenia żydowskiego cierpiało prześladowania za swoje pochodzenie. Nagonkę na osoby pochodzenia żydowskiego nakręciły władze P R L. Wiele osób zostało zmuszonych do opuszczenia ojczyzny i emigracji do Izraela.
Potrzebujemy władzy świeckiej, w pierwszej kolejności władzy duchownej i władzy świeckiej, żeby się móc obronić przed takim sposobem życia, który charakterystyczny jest, był dla synów narodu, który odrzucił Jezusa Chrystusa. W miejsce Boga Bogiem stał się pieniądz i to, co on daje, mamona. Stąd jak Pan Jezus mówił, nie możecie służyć Bogu i mamonie, mówił też w znaczeniu obecnym, ale profetycznym. To się dopiero stanie. Na synach Izraela to się stanie. Jest interes do zrobienia, robię go. Ile mogę zyskać, a ile nie stracić. I wszystko na ten sposób jest. Wszystko jest interes. Wychodzą z kaplicy wszyscy krętacze, a potem przychodzą i nie mówią, co się stało. Tylko jakby nigdy nic. Uwiarygadniają się pracą, obiadem zrobionym, ale słowem nigdy nie. Krętactwo. Rzeczywiście Żydzi są? Nie. No to czemu kombinujecie na ten sposób? Czemu y, należy wiązać, że, że perfidia jest, jest, jest w was? Rzecz jest, że, że Żyd z Żydem interes potrafi kręcić. Będą się o pieniądze kłócić, jeden na drugiego będzie nadawać, ale zawsze znajdą trzeciego, na którym te swoje spory wykorzystałem, żeby im służył. Goj się musi jakiś znaleźć. Kogoś trzeba gojem zrobić. Ukraść. Ktoś się dorobił z kradzieży, to jakie masz rozwiązanie? No jak ja nie ukradnę, to jak ja się dorobię? Skoro inni się dorabili na kradzieży, ich nie złapali, mnie może też nie złapią. Nie trzeba być Żydem, żeby na ten sposób żyć, a wielu Polaków tak żyje.